Biznesmen odwołał podróż i zobaczył żebraczkę karmiącą swoje dzieci w swojej rezydencji. Piotr Kowalski miał już spakowane walizki, gdy dziwne uczucie ścisnęło go za serce. Coś powstrzymywało go przed wejściem na samolot do Warszawy, niepokój, którego nie potrafił wytłumaczyć. W wieku 42 lat zbudował farmaceutyczne imperium, które uczyniło go jednym z najbogatszych ludzi w Krakowie, ale nic nie było w stanie wypełnić pustki, którą czuł od czasu, gdy 5 lat temu opuściła go Magdalena. Wtedy postanowił wrócić do domu i ujrzał scenę, która na zawsze zmieniła jego życie. Kobieta siedziała na podłodze w jego kuchni, karmiąc dwójkę małych dzieci jedzeniem z jego lodówki. „Proszę, niech pan nikogo nie wzywa”, powiedziała Anna Nowak, gdy zobaczyła go stojącego w drzwiach. Jej brązowe oczy były pełne łez, ale wciąż podawała łyżeczki kaszy młodszemu chłopcu. „Niech tylko skończą jeść, błagam.” Piotr oniemiał. Jak ta kobieta dostała się do jego rezydencji? Pamiętał, że tylna brama była zepsuta od miesięcy. Zawsze obiecywał sobie ją naprawić, ale nigdy nie znajdował czasu między spotkaniami a podróżami służbowymi. „Mieszkacie na ulicy?” zapytał, zaskoczony własnym spokojem. „Od 3 dni”, odpowiedziała Anna, ocierając łzę z twarzy. „Wyrzucili nas. Nie mieliśmy gdzie iść.” Dwaj chłopcy wyglądający na 4 do 6 lat jedli z głodem, który łamał serce. Piotr zauważył, że starszy miał zielone oczy, identyczne jak jego siostry Karoliny, którą stracił w wypadku 20 lat temu. „Skąd wiedzieliście o tym domu?” dopytywał, wciąż próbując ogarnąć sytuację. Anna zawahała się przed odpowiedzią. „Pracowałam tu kiedyś jako sprzątaczka, zanim pan kupił dom. Pamiętam, że zawsze stał pusty.” Sięgnęła do kieszeni po zmiętą fotografię pokazującą ekipę sprzątającą przed domem. Piotr natychmiast rozpoznał miejsce, ale coś zwróciło jego uwagę. W tle zdjęcia stała starsza pani, która wyglądała jak jego matka. „Kto to jest?” zapytał, wskazując na postać. „Pani Teresa. Ona też tu pracowała, była bardzo dobrą kobietą, zawsze mi pomagała, gdy potrzebowałam.” Serce Piotra zabiło mocniej. Teresa to było imię jego matki, która zmarła 10 lat temu. Czy to przypadek, czy... „Mamo, mogę zagrać na pianinie?” przerwał jego myśli starszy chłopiec. „Nie, Jakubie, to nie nasz dom”, delikatnie skarciła go Anna. „Możesz grać”, powiedział Piotr bez zastanowienia. Drogi słuchaczu, jeśli podoba Ci się ta historia, zostaw łapkę w górę i koniecznie zasubskrybuj kanał. To bardzo pomaga nam, którzy dopiero zaczynamy. A teraz kontynuujmy.
Jakub podbiegł do fortepianu w salonie i zaczął grać prostą, ale znaną melodię. Piotr poczuł ucisk w piersi. To była ta sama piosenka, którą grała Karolina przed wypadkiem. Te same nuty, ten sam niepewny rytm dziecka uczącego się grać. Gdzie się tego nauczył? Zapytał ze ściśniętym gardłem. W schronisku, gdzie przez jakiś czas mieszkaliśmy. Wolontariuszka uczyła dzieci gry na pianinie, wyjaśniła Anna. Jakub ma wielki talent. Piotr przyjrzał się kobiecie uważniej. Mimo zniszczonych ubrań i rozczochranych włosów, w jej postawie było coś godnego. Nie wyglądała na osobę bez wykształcenia. Jakie ma pani wykształcenie? Zapytał. Jestem pedagogiem, odpowiedziała Anna, spuszczając wzrok. Pracowałam w szkołach przez 15 lat, ale straciłam wszystko, gdy mój mąż, gdy nas zostawił z jego długami. Pokazała zmięte dokumenty, które zawsze nosiła przy sobie. Dyplom, certyfikaty, listy polecające. Wszystko dowodziło, że nie była byle kim, tylko kimś, kto popadł w nieszczęście. A gdzie jest ich ojciec? Piotr wskazał na dzieci. Twarz Anny się zamknęła. Pojawia się, gdy chce pieniędzy. Zniknął 8 miesięcy temu i wrócił w zeszłym tygodniu tylko po to, by zabrać resztę z naszego konta. Dlatego nas wyrzucono. Piotr poczuł, jak niewytłumaczalna złość wypełnia mu pierś. Jak człowiek mógł porzucić dwoje małych dzieci? Panie Piotrze, odezwał się Jakub, podchodząc bliżej, pan jest taki sam jak człowiek ze zdjęcia, które mama chowa. Jakie zdjęcie? Zapytał Piotr zaciekawiony. Anna zaczerwieniła się i zawahała, zanim pokazała stare zdjęcie z lokalnej gazety. Był na nim Piotr, odbierający kilka lat temu nagrodę biznesową. Dlaczego to pani chowa? Bo pan pomaga chorym dzieciom, dostarczając im darmowe leki. Zawsze myślałam, że pan jest dobrym człowiekiem, wyznała. Kiedy zobaczyłam pusty dom, pomyślałam, może pan zrozumie naszą sytuację. Piotr milczał. Dawno już nikt nie mówił o nim jak o dobrym człowieku. W świecie biznesu znany był z surowości i chłodu. Kacper ma gorączkę, powiedział Jakub zmartwiony. Piotr spojrzał na młodszego chłopca i zauważył, że jest naprawdę rozgrzany. Kacper miał najwyżej 4 lata, a jego oczka były szkliste. Czy ma jakieś problemy zdrowotne? Zapytał zaniepokojony. Ma chorobę, która wymaga specjalnych leków. Bardzo drogich, cicho powiedziała Anna. Już od 3 dni nie możemy ich kupić. Ironia sytuacji uderzyła Piotra jak pięść. On, właściciel jednej z największych firm farmaceutycznych w kraju, stał przed dzieckiem, które cierpiało, bo nie miało dostępu do leków, które sam produkował. Chodźcie, powiedział nagle. Dziś nocujecie tutaj. Nie możemy, zaczęła Anna.
To nie prośba, przerwał Piotr. To konieczność medyczna. To dziecko potrzebuje opieki. Tej nocy, po wezwaniu swojego prywatnego lekarza, by zbadał Kacpra i zapewnił potrzebne leki, Piotr znalazł Annę płaczącą samotnie w kuchni. Trzymała w drżących dłoniach list. Co się stało? To od opieki społecznej, szepnęła. Jeśli w ciągu 15 dni nie znajdziemy stałego mieszkania, stracimy opiekę nad dziećmi na zawsze. Jak to? Mój były mąż, Tomasz, ma kuzyna, który tam pracuje. Wykorzystuje wpływy, żebym straciła chłopców. Chce ich użyć, by wzruszyć swoją rodzinę i zdobyć pieniądze. Piotr poczuł, jak krew wrze w jego żyłach. Ten człowiek nie tylko porzucił rodzinę, ale jeszcze chciał wykorzystać własne dzieci dla własnej korzyści. To się nie stanie, powiedział stanowczo. Już jutro zatrudnię panią jako gospodynię tego domu. W ten sposób będzie pani miała stałe mieszkanie i udokumentowane dochody. Oczy Anny wypełniły się łzami. Dlaczego pan to dla nas robi? Piotr spojrzał przez kuchenne okno na pusty ogród, w którym kiedyś Magdalena hodowała róże. Bo ten dom jest zbyt pusty, odpowiedział po prostu. Następnego dnia Piotr odkrył, że to nie będzie takie proste. Aby oficjalnie zatrudnić kogoś do mieszkania w domu, potrzebował zgody zarządcy zamkniętego osiedla, na którym mieszkał. A zarządca był nim Marek Wiśniewski, jego największy rywal w biznesie. To się nie uda, Piotrze, powiedział Marek z przebiegłym uśmiechem podczas spotkania w salonie osiedla. Mamy surowe zasady dotyczące pracowników mieszkających. Musi przedstawić zaświadczenia, referencje z co najmniej 5 lat, poręczyciela. Wymyślasz przeszkody, odparł Piotr. Chronię nasze osiedle przed podejrzanymi elementami, odpowiedział Marek. Kobieta, która żyła na ulicy z małymi dziećmi? Jaką mamy gwarancję, że to nie oszustka? Piotr wyszedł ze spotkania wściekły. Marek wyraźnie mścił się za dawne interesy i używał Anny jako broni. Tego popołudnia, gdy Anna sprzątała dom, a dzieci bawiły się w ogrodzie, Piotr postanowił przeszukać strych w poszukiwaniu starych dokumentów, które mogłyby pomóc w sprawie, którą przygotowywał. Wtedy znalazł zakurzone pudełko pełne starych listów. Były to listy od jego matki, Teresy, pisane dziesiątki lat temu. Czytając je, Piotr odkrył historię, której nigdy nie znał. Twoja matka również przeżywała trudności finansowe w młodości i została przygarnięta przez rodzinę, która mieszkała w tej samej rezydencji, zanim twoi rodzice ją kupili. Nigdy nie zapomnę dobroci rodziny Nowaków, pisała w jednym z listów. Przyjęli mnie, gdy najbardziej potrzebowałam pomocy i nauczyli mnie, że prawdziwe bogactwo polega na wyciągnięciu ręki do potrzebujących. Nowak. To samo nazwisko, co nosi Anna. Anna, zawołał Piotr, zbiegając po schodach. Jak brzmiało pełne nazwisko twojej babci? Teresa Nowak-Kamińska, odpowiedziała zdezorientowana. Dlaczego pytasz?
Piotr pokazał jej listy. Anna przeczytała je z szeroko otwartymi oczami. To niemożliwe, szepnęła. Jesteśmy dalekimi kuzynami, powiedział Piotr, wciąż przetwarzając to odkrycie. Twoja babcia i moja mama były siostrami, które rozdzieliły się w młodości z powodu rodzinnego nieporozumienia. To wyznanie stworzyło między nimi jeszcze silniejszą więź. To już nie była tylko pomoc humanitarna, ale rodzinne zjednoczenie po dziesięcioleciach rozłąki. Drogi słuchaczu, jeśli podoba Ci się ta historia, prosimy o polubienie i subskrypcję kanału. To bardzo pomaga nam, którzy dopiero zaczynamy. A teraz wracamy do opowieści. Ale szczęście nie trwało długo. W następnym tygodniu Kacper miał poważny atak choroby i musiał zostać pilnie hospitalizowany. Piotr wykorzystał wszystkie swoje znajomości, aby zapewnić mu najlepszą opiekę w najbardziej renomowanej prywatnej klinice w mieście. Hospitalizacja zwróciła uwagę lokalnych mediów. Dziennikarze zaczęli spekulować na temat relacji między miliarderem a tajemniczą kobietą, która stale towarzyszyła mu w szpitalu. Piotr Kowalski ma nową dziewczynę? Głosił nagłówek jednego z tabloidów. Biznesmen przyznaje się do związku z samotną matką, donosił inny. Ta ekspozycja głęboko niepokoiła Annę, która nie była przyzwyczajona do takiej uwagi. Ale najgorsze dopiero miało nadejść. Tomasz Nowak, były mąż Anny, pojawił się w szpitalu trzeciego dnia hospitalizacji Kacpra. Był elegancko ubrany w drogie ubrania i ze złotym zegarkiem na nadgarstku. Skąd wziąłeś pieniądze na to wszystko? Zapytała Anna, widząc go. Znalazłem kilka prac, odpowiedział wymijająco. Przyszedłem po moje dzieci. Twoje dzieci? Oburzyła się Anna. Porzuciłeś je na 8 miesięcy. Pracowałem, żeby zapewnić im lepsze życie. Teraz mogę je utrzymać. Piotr, który był obecny, od razu wyczuł, że coś jest nie tak. Drogie ubrania, zegarek, arogancka postawa. Tomasz zdobył pieniądze w podejrzany sposób. Nie pozwolę ci zabrać dzieci, powiedziała Anna stanowczo. Zobaczymy, co powie sąd, zagroził Tomasz. Zwłaszcza gdy dowie się, że mieszkasz z bogatym mężczyzną bez ślubu. Jaki to daje przykład dzieciom? Tej samej nocy jeden z pracowników szpitala zwrócił się do Piotra w tajemnicy. Panie Piotrze, muszę panu coś powiedzieć o mężczyźnie, który odwiedził dziś dziecko, powiedział nerwowo. Rozpoznałem go, był na komisariacie, gdy przyprowadziłem córkę, aby złożyć zeznania. Był podejrzewany o przemoc domową. Krew w żyłach Piotra zamarzła. Tomasz miał historię przemocy, a teraz chciał uzyskać opiekę nad dziećmi.
Jest pan pewien? Absolutnie. Moja córka pracuje tam jako protokolantka. Mogę zdobyć oficjalne dokumenty, jeśli będzie potrzeba. Piotr natychmiast skontaktował się ze swoim zespołem prawnym. To, co odkryli, było gorsze, niż się spodziewali. Tomasz miał nie tylko historię przemocy domowej, ale był też zamieszany w nielegalne zakłady. Drogie ubrania były wynikiem oszustwa, którego dopuścił się na dalekich krewnych, udając, że jest w potrzebie, by opiekować się chorymi dziećmi. Wykorzystuje dzieci jako wymówkę, aby zdobyć pieniądze, wyjaśnił prawnik Piotra. A teraz chce opieki, żeby dalej to wykorzystywać. Jak to zostało ukryte wcześniej? Zapytał Piotr. Ma kuzyna w Radzie Opiekuńczej. Sprawił, że sprawy zostały umorzone lub przekazane dalej. Odkrycie to zrujnowało Annę. Przez lata żyła w strachu przed zgłoszeniem przemocy, a teraz dowiedziała się, że inni wiedzieli, ale zostali uciszeni. Dlaczego mi wcześniej nie powiedzieliście? Płakała. Bo osoby, które mogły pomóc, zostały przeniesione lub zastraszone, wyjaśnił adwokat. Ale teraz mamy świadków gotowych zeznawać. Sprawa o opiekę zamieniła się w zaciętą batalię prawną. Tomasz wynajął drogiego adwokata, wyraźnie opłacanego z pieniędzy z oszustwa, które popełnił. Na rozprawach przedstawiał się jako skruszony ojciec, który chce nadrobić stracony czas. Popełniłem błędy w przeszłości, mówił do sędziego z fałszywymi łzami w oczach. Ale teraz jestem gotów być ojcem, na jakiego zasługują moje dzieci. Piotr wiedział, że walczy nie tylko z Tomaszem, ale z całym systemem korupcji, który go chronił. Potrzebował czegoś więcej niż pieniędzy i dobrych prawników, by wygrać tę walkę. Wtedy podjął radykalną decyzję. Publicznie ogłosił, że adoptuje dzieci jako swoje prawne potomstwo, niezależnie od wyniku sprawy o opiekę. To oświadczenie wywołało trzęsienie ziemi w lokalnych mediach. Czy to znaczy, że bierze pan za nie pełną odpowiedzialność? Zapytał dziennikarz. To znaczy, że będę je chronił przed każdym, kto chciałby im zaszkodzić, odpowiedział Piotr, patrząc prosto w kamery. Ale decyzja ta miała nieoczekiwane konsekwencje. Kontrakty rządowe jego firmy zawierały klauzule zabraniające wspólnikom nierozwiązanych konfliktów rodzinnych. Adopcja stworzyła konflikt interesów, który mógł kosztować miliony w kontraktach. Jesteś pewien? Spytał jego prawnik biznesowy. Możesz stracić 30% firmy. Więc stracę, odparł Piotr bez wahania. Niektóre rzeczy są ważniejsze niż pieniądze. Determinacja Piotra zaimponowała nawet jego rywalom. Marek Wiśniewski, który wcześniej stawiał przeszkody, poprosił go o prywatną rozmowę. Nigdy nie widziałem, żebyś rezygnował z pieniędzy dla czegokolwiek, powiedział Marek. Ta kobieta i te dzieci naprawdę aż tyle dla ciebie znaczą? Nauczyły mnie tego, o czym zapomniałem, odpowiedział Piotr.
Co to znaczy prawdziwa rodzina? Drogi słuchaczu, jeśli podoba Ci się ta historia, zostaw like i zasubskrybuj kanał. To bardzo pomaga nam, którzy dopiero zaczynamy. A teraz kontynuujmy. Finałowa rozprawa odbyła się pewnego deszczowego październikowego poranka. Piotr, Anna i dzieci przybyli do sądu w towarzystwie małej grupy zwolenników, którzy poznali ich historię dzięki mediom. Ale Tomasz się nie pojawił. Gdzie jest powód? Zapytał sędzia po 2 godzinach oczekiwania. Wtedy nadeszła wiadomość, która wszystko zmieniła. Tomasz został aresztowany poprzedniej nocy za oszustwa i zorganizowaną działalność przestępczą. Śledztwo w sprawie jego oszustw pogłębiło się i odkryto, że był związany z innymi przestępcami. Nie będzie mógł uczestniczyć w rozprawie, poinformował urzędnik sądowy. Sędzia, który dokładnie przeanalizował sprawę, podjął szybką decyzję. Biorąc pod uwagę przedstawione dowody i nieobecność powoda z przyczyn prawnych, przyznaję pełną opiekę nad dziećmi matce Annie Nowak, oświadczył. I zatwierdzam wniosek o adopcję jako ojca emocjonalnego złożony przez Piotra Kowalskiego. Anna załamała się w płaczu. Po latach cierpienia wreszcie była wolna od Tomasza i jego gróźb. Ale Piotra czekała jeszcze jedna niespodzianka. Podczas przygotowywania dokumentów adopcyjnych odkryto, że Jakub i Kacper byli jego biologicznymi siostrzeńcami. Anna była córką kuzyna, z którym jego rodzina straciła kontakt dekady temu. To znaczy, że naprawdę jesteśmy rodziną, powiedział wzruszony Piotr. Zawsze byliśmy, odparła Anna. Po prostu nie wiedzieliśmy. W kolejnych miesiącach życie w rezydencji zmieniło się diametralnie. Piotr sprzedał część swoich akcji, by zainwestować w edukację i programy społeczne. Założył fundację imienia swojej matki i Anny, aby pomagać innym rodzinom w trudnej sytuacji. Jakub znów zaczął grać na pianinie, teraz z prywatnymi nauczycielami, których zatrudnił Piotr. Kacper całkowicie wyzdrowiał dzięki odpowiedniemu leczeniu i już nigdy nie musiał martwić się o lekarstwa. Anna przejęła kierownictwo fundacji, wykorzystując swoje doświadczenie jako pedagog do tworzenia programów edukacyjnych. Ona i Piotr stworzyli partnerstwo, które wykraczało daleko poza wdzięczność. Uratowałeś nasze życie, powiedziała pewnego wieczoru, obserwując dzieci bawiące się w ogrodzie, który teraz znów był pełen kwiatów. Właściwie to wy uratowaliście moje, odparł Piotr. Byłem tak zagubiony, że już tego nie widziałem. 6 miesięcy później Piotr oświadczył się Annie podczas prostej ceremonii w ogrodzie rezydencji. Jakub i Kacper byli paziami, dumnie niosąc obrączki.
Obiecujesz, że zawsze będziemy razem? Zapytał Kacper podczas przyjęcia. Na zawsze, obiecał Piotr, biorąc chłopca na ręce. Rezydencja, która kiedyś była zimna i pusta, stała się najcieplejszym domem w Krakowie. Dzieci wypełniły korytarze śmiechem, Anna tchnęła życie w każdy kąt, a Piotr odkrył, że prawdziwe bogactwo nie kryje się w liczbach na koncie bankowym. W pierwszym roku małżeństwa Anna zaszła w ciążę. Wieść napełniła dom jeszcze większą radością. Jakub i Kacper byli podekscytowani perspektywą posiadania braciszka lub siostrzyczki. Teraz nasza rodzina będzie kompletna, powiedział Jakub, przytulając się do jeszcze małego brzucha Anny. Piotr, który nigdy wcześniej nie był ojcem, odkrył, że ma naturalny talent do opieki nad dziećmi. Spędzał godziny na zabawie z Jakubem i Kacprem, ucząc ich w zabawny sposób o biznesie i słuchając ich szkolnych opowieści. Założona przez nich fundacja szybko się rozrosła i stała się krajowym wzorem w pomocy rodzinom w trudnej sytuacji. Anna opracowała innowacyjny program łączący edukację, opiekę medyczną i szkolenia zawodowe. Ile rodzin już pomogliśmy? Zapytał Piotr podczas zebrania zarządu. Ponad 500 w ostatnich 12 miesiącach, odpowiedziała dumnie Anna. I mamy listę oczekujących na następny rok. Program zwrócił nawet uwagę władz wojewódzkich, które zaproponowały współpracę przy rozszerzeniu projektu na inne miasta. Ale nie wszystko było usłane różami. W drugim roku małżeństwa Piotr stanął przed kryzysem w firmie, gdy niektórzy wspólnicy próbowali zmusić go do sprzedaży fundacji, twierdząc, że szkodzi ona zyskom. Musisz wybrać, powiedział Michał Lewandowski, jeden z głównych wspólników. Albo jesteś biznesmenem, albo pracownikiem socjalnym. Nie możesz być obydwoma. Mogę i będę, odparł stanowczo Piotr. Jeśli się nie zgadzacie, możecie sprzedać swoje udziały. Spór ciągnął się miesiącami, powodując napięcia w rodzinie. Anna w siódmym miesiącu ciąży martwiła się stresem, który przeżywał Piotr. Może powinniśmy zwolnić tempo działalności fundacji, zasugerowała pewnego wieczoru. Nie ma mowy, odparł Piotr. Tysiące ludzi zależy od naszej pracy, nie porzucę ich przez czyjąś chciwość. Kryzys został rozwiązany, gdy Piotr wykupił udziały oponentów, przejmując pełną kontrolę nad firmą. Była to ryzykowna inwestycja, która pochłonęła większość jego oszczędności, ale zapewniła dalsze funkcjonowanie fundacji. Jesteś tego pewien? Zapytał księgowy. Jeśli coś pójdzie nie tak, możesz stracić wszystko. Już raz straciłem wszystko, gdy Magdalena mnie zostawiła, odpowiedział Piotr. I przetrwałem. Teraz mam coś o wiele cenniejszego, o co warto walczyć. Trzecie dziecko pary, dziewczynka, którą nazwali Teresą na cześć babci, przyszła na świat pewnej słonecznej wiosennej poranki. Jakub i Kacper byli zachwyceni siostrzyczką i zmieniali się w opiece nad nią. Wygląda zupełnie jak mama, powiedział Kacper, trzymając malutką rączkę dziecka.
Ale ma zielone oczy taty, zauważył Jakub. Piotr patrzył na swoją zebraną rodzinę i nie mógł uwierzyć w przemianę, jaką przeszło jego życie. Z samotnego i zgorzkniałego mężczyzny stał się ojcem trójki dzieci i mężem niezwykłej kobiety. Fundacja wciąż się rozwijała i stała się wzorem dla innych województw. Anna została zaproszona do wygłaszania wykładów na uniwersytetach na temat innowacji społecznych, podczas gdy Piotr odkrył nową pasję w pomaganiu innym przedsiębiorcom w rozwijaniu społecznej odpowiedzialności. Jak udało ci się tak bardzo zmienić? Zapytał dziennikarz podczas wywiadu dla magazynu biznesowego. Nie zmieniłem się, odpowiedział Piotr. Po prostu przypomniałem sobie, kim naprawdę byłem w środku. W piątym roku małżeństwa otrzymali nieoczekiwany telefon. Asystentka społeczna informowała, że do miasta przybyła rodzina uchodźców, która potrzebuje pilnej pomocy. To dwoje dorosłych i troje dzieci, wyjaśniła asystentka. Uciekli z bardzo trudnej sytuacji i nie mają gdzie się podziać. Piotr i Anna wymienili spojrzenia. Willa miała mnóstwo miejsca, a oni zbudowali osobne mieszkanie dla gości. Zabierzcie ich tutaj, powiedziała Anna bez wahania. Jesteś pewna? Zapytał Piotr. To 5 osób, to będzie duża zmiana. Nasza rodzina też tak się zaczęła, przypomniała Anna z uśmiechem. Od ludzi w rozpaczy, którzy potrzebowali pomocy. Rodzina uchodźców zamieszkała w willi przez 6 miesięcy, aż udało im się stanąć na własne nogi. Doświadczenie było tak pozytywne, że Piotr i Anna postanowili sformalizować program tymczasowego schronienia przez fundację. Zróbmy z tego politykę publiczną, powiedziała Anna podczas spotkania z burmistrzem. Każda tymczasowo przyjęta rodzina staje się multiplikatorem szans. Program został zatwierdzony i wdrożony w całej aglomeracji, tworząc sieć rodzin goszczących, które pomagały innym rodzinom w trudnej sytuacji. Jakub, który miał teraz 11 lat, stał się wybitnym pianistą i dawał małe koncerty, aby zbierać fundusze dla fundacji. Kacper, 9-letni, wykazywał talent do malarstwa, a jego prace były sprzedawane na aukcjach charytatywnych. Tato, kiedy dorosnę, też chcę pracować w fundacji, powiedział Kacper podczas rodzinnej kolacji. A ja chcę założyć szkołę muzyczną dla biednych dzieci, dodał Jakub. Piotr poczuł, jak pierś wypełnia mu się dumą. Jego synowie wyrośli na ludzi z solidnymi wartościami i chęcią pomagania innym. Anna, oprócz koordynowania fundacją, wróciła na studia i kończyła magisterium z zarządzania społecznego. Jej badania nad programami opieki zastępczej stały się krajowym punktem odniesienia.
Nigdy nie myślałam, że zajdę tak daleko, wyznała podczas uroczystości wręczenia dyplomów. Ja zawsze wiedziałem, odparł Piotr. Od pierwszego dnia, kiedy zobaczyłem, jak karmisz dzieci w mojej kuchni, wiedziałem, że jesteś wyjątkowa. Historia rodziny Kowalskich stała się znana w całym kraju i zainspirowała inne zamożne rodziny do tworzenia programów społecznych. Piotr został zaproszony do programu telewizyjnego o przedsiębiorczości społecznej. Jaki jest sekret sukcesu waszej fundacji? Zapytała prowadząca. Nie traktujemy ludzi jak liczby czy statystyki, odpowiedział Piotr. Traktujemy każdą rodzinę jak naszą własną. Program odbił się szerokim echem w kraju, a fundacja otrzymała setki próśb z innych miast o wdrożenie podobnych programów. Będziemy musieli się rozwinąć, powiedziała Anna, analizując prośby. Ale chcę zapewnić, że jakość nie ucierpi. Piotr się zgodził. Lepiej było rozwijać się powoli i utrzymać doskonałość, niż szybko się rozrastać i stracić istotę pracy. Tego samego roku Piotr otrzymał nagrodę od Rady Miejskiej jako Obywatel Roku. Podczas przemówienia wzruszył publiczność, opowiadając swoją historię. 5 lat temu byłem człowiekiem bogatym w pieniądze, ale ubogim w cel, powiedział. Zrozpaczona kobieta i dwoje głodnych dzieci nauczyły mnie, że prawdziwe bogactwo tkwi w miłości, którą dzielimy i w różnicy, jaką robimy w życiu innych. Widownia powstała, bijąc brawo. Anna, siedząca w pierwszym rzędzie z trójką dzieci, nie mogła powstrzymać łez. Po ceremonii rodzina zebrała się w ogrodzie rezydencji na kameralne przyjęcie. Dzieci biegały między krzewami róż, które Anna zasadziła. Ich śmiech rozbrzmiewał po posiadłości, która niegdyś była pusta i cicha. Udało nam się, powiedział Piotr, obejmując Annę, gdy patrzyli na bawiące się dzieci. Udało nam się co na? Zapytała. Zbudować prawdziwą rodzinę, stworzyć coś większego niż my sami, przemienić ból w cel. Anna oparła głowę na jego ramieniu, czując spokój kogoś, kto odnalazł swoje miejsce na świecie. Wiesz, co jest najbardziej niesamowite? Powiedziała. Co? Kiedy tego dnia weszłam do twojej kuchni, myślałam, że szukam tylko jedzenia dla moich dzieci, ale tak naprawdę szukałam rodziny dla nas wszystkich. Piotr pocałował ją w czubek głowy, wdychając delikatny zapach, który teraz kojarzył mu się z domem, z przynależnością, z miłością. Na niebie nad Krakowem zaczęły pojawiać się gwiazdy, milczący świadkowie historii, która zaczęła się od rozpaczy, a przemieniła w nadzieję. W rezydencji Kowalskich troje dzieci spało bezpiecznie, wiedząc, że już nigdy nie będą głodne ani zmarznięte.
Ich rodzice, zjednoczeni miłością, która wyrosła z współczucia, planowali przyszłość swojej rodziny i wszystkich innych rodzin, którym jeszcze pomogą. A gdzieś w mieście zaczynały się rozgrywać inne podobne historie, zainspirowane przykładem, że prawdziwa miłość rodzi się, gdy wyciągamy rękę do tych, którzy najbardziej potrzebują, i że najsilniejsze rodziny to te zbudowane nie tylko przez więzy krwi, ale przez wybór, oddanie i wzajemną troskę. Koniec historii. Teraz powiedz mi, co myślisz o tej historii i skąd nas oglądasz. Jeśli masz coś do podzielenia się z nami, zostaw szczery komentarz. Czy uważasz, że Piotr podjął słuszną decyzję, przygarniając Annę i dzieci? Chcielibyśmy przeczytać Twoją opinię. Dziękujemy bardzo za to, że jesteś z nami. Nie zapomnij zostawić lajka i przede wszystkim zasubskrybować kanał, aby nie przegapić innych wzruszających historii.